Vlogmas, dzień 8. Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z takim obiecanym haulem. Haulem takim zbiorczym, co kupiłam ostatnimi czasy. No i tak, słuchajcie, będę pokazywać rzeczy przypadkowo, a na końcu pokażę Wam książki dla tych osób, które lubią czytać książki, ale też może Was to zainspiruje, żeby kupić komuś w prezencie książkę. Pierwszą rzecz, jaką chcę Wam pokazać, o, to może sweter, który mam na sobie. Nowość z Primarka, świąteczny sweterek. Myszka, bo przeszkadzasz. Świąteczny sweterek i jak wysłałam zdjęcie koleżance w tym sweterku, to napisała mi: Myszko, przynieś dla mnie. No mój pomocnik oczywiście pomaga w cudzysłowie. To napisała mi, że straszny, chodź, przynieś myszek, straszny cukiereczek. Bardzo słodki cukiereczek ten sweterek i się z nią zgadzam. Podobają mi się, słuchajcie, paski i ta kolorystyka róż z czerwienią. I pokażę Wam, myszek, myszku, ale przeszkadzasz. No trudno, odgłosy mojego psa. Pokażę Wam kolejną rzecz, którą kupiłam w Primarku. Bardzo taka, słuchajcie, przynieś laleczkę, przynieś już, przynieś, szukaj, przynieś, ale szukaj, to nie da ci <laughs> już. Jeżeli chcecie psa, który <laughs> słucha Was, to na pewno nie może to być spaniel. Jeżeli chcecie psa takiego, wiecie, posłusznego, nie decydujcie się na spaniela. Myszek, jeżeli chcecie za to psa szalonego, takiego klauna, nieusłuchanego i szalonego, to spaniel, ale bardzo te psy potrzebują, żeby im poświęcić dużo czasu, więc to nie jest dla osób, które nie mają czasu. Słuchajcie, przynieś, nie, przynieś lalę, przynieś. Dobra, z Iska. Kubek taki nakrapiany. Widzowie, patrz, patrz tam, widzowie, patrz. Widzowie wszystko widzą, że jesteś nieusłuchany. Widzą wszystko, przynieś lalę. Przyniosłeś? No. Jak powiedziałam widzowie, to od razu grzeczny. Taki nakrapiany kubek z Isku, dobra cena, około 10 zł. Bardzo fajny, polecam. Teraz słuchajcie, z Primarka ozdoby, takie dwie choineczki papierowe. Bardzo mi się spodobały. Ja tego na choinkę wieszać nie będę, tylko tak na ramkę sobie tak powieszę opartą od obrazu, żeby było coś świątecznie. I z Primarka oprócz tego cukierkowatego, słodkiego słodziaka, sweterka, który bardzo mi się podoba, skład Niedobry. <laughs> Ale te sweterki nie mają dobrych składów, ale bardzo fajnie jest zrobiony, tkany, że wiem, że się nie zmychacie i nic się z tym nie zrobi. Zestaw takich gumek do włosów, które bardzo lubię z Primarku. Tak wyglądają panterka, taka kolorystyka beżu. O. I to Primark. I jeszcze z Iska w promocji za 11 zł. Dwa takie słodziaki, żeby postawić, tak słuchajcie, jako ozdobę albo na choinkę, to już według własnej inwencji. To było w promocji. Daj mnie, chodź, Myszek, bo ty mi to zrzucisz. Przynieś, ale. Przynieś, chodź, chodź. Chodź tu, kochany, chodź, przynieś. Widzowie wszystko widzą. Patrz, tam, patrz, Myszek. Zobacz, widzowie, patrz. Ale tam, nie tutaj, zobacz, tu, widzowie. <laughs> Widzowie wszystko widzą. Zobacz, tam widzowie. Myszek, widzowie wszystko widzą. No, ja bym się zastanowiła, że widzowie <laughs> wszystko widzą. Moja dzielna sunia piękna. Patrz, tam widzowie są. Tak piękny sweter. Przepiękny sweter z Kosa, o którym Wam mówiłam. Skład bardzo dobry, bo wełna. Modny, bo pantera w tym roku króluje. Ten wzór mi się podoba, taki lechy moher i zaraz Wam pokażę. Już go miałam ubrany, ten sweter. Bardzo się fajnie nosi go. Myszek, nie ruszaj mi tam, nie otwieraj. I tak się prezentuje, taki oversize, w serek. Pies szaleje i tak to jest, słuchajcie, kręci z psem, ale wiecie, on otwiera drzwi, otwiera klamki, więc za bardzo albo huk <laughs> drzwi, albo tutaj. Dla tych, co mają psy, to rozumieją. Rozumieją i osoby, które mają psy. Tak. To nie jest laleczka, ani maskotka. Przepiękny, na pewno Wam się pokażę w tym swetrze. No, piękna pantera, moher, piękny wzór. COS, firma moja ulubiona, którą uwielbiam tą firmę. Myszuś, popatrz, chodź, zobacz. Chodź, zobacz tutaj. Tu. Tutaj. I przynieś lalę. Chodź, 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 chodź. Bo zrzucisz mi, chodź. Chodź, chodź, myszku, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, coś ci pokażę. <laughs> Sobie się patrzą. Ale Myszek, nagrywamy vlogmas, dzień 8, więc proszę tu nie przeszkadzać. I słuchajcie, kolejna rzecz z takich grubszych i zaraz dojdziemy do książek. To torba, którą ubóstwiam, przepiękna torba, która bardzo mi się spodobała. Trochę przypomina kolorystyką, jeśli chodzi o wielkość shoppery Miu Miu, Massimo Dutti.
Jeżeli szukacie, teraz są z Irchy szopery bardzo modne. Jeżeli szukacie szopera wielkiego, chodź, chodź, nie wolno. Nie, to nie dla ciebie, już idź. I przynieś lalę tam. <laughs> Teraz są jaja jak berety. Nie, to nie dla ciebie. Szopera bardzo wielkiego, olbrzymiego, takiego, do którego możecie się nawet spakować. Chodź tutaj. Spakować na 2 dni. <laughs> Nie, nie, nie. Tutaj chowamy, koniec. <laughs> Widzowie. Wszystko. Widzą widzowie i powiedzą, co to za niegrzeczna sunia. <laughs> Masz tu. Proszę tutaj dokończyć, koniec. Wielkiego szopera irchowego. Ircha w tym roku jest teraz bardzo modna, tak jak kolor bordowy. Jest ten szoper brązowy i ja wzięłam taka militarna zieleń. Można się spakować, słuchajcie, bez problemu na weekend w tą torbę. <laughs> Myszek siedź. Siedź, bo później powiedzą, nagrywaj bez psa, a ty jesteś youtuber. Podwójne uszy można sobie wziąć, chwycić tak, za te małe uszy, za te duże, tak ja wiem, <coughs> wziąć na ramię. Tutaj ma kieszenie, <laughs> ja się patrzę, słuchajcie, co się robi w tle, a tam w tle <laughs> mam stroik i tam są niby takie cukierki, lizaki, ale to jest wszystko, słuchajcie, sztuczne. Wygląda jak prawdziwy, taki wielki, słuchajcie, szoper. Jeżeli szukacie czegoś takiego w Massimo Dutti, lekki, bo ja zwracam uwagę, żeby torby były lekkie, modne, najmodniejsze w tym sezonie, irchowe torby. No i w ogóle ubrania są bardzo modne. Szukaj, szukaj. Tak. Piękny kubeczek. No te kubki też są modne, w Jysku są w dobrej cenie. Jeżeli szukacie, słuchajcie, udało mi się kupić, dajcie znać, co z wyprzedażami u Was. Ja na wyprzedaży kupiłam i czekam na czapkę piękną z Kosa, moherową i na kolczyki, które mi się już wcześniej podobały i ta czapka też. Jeżeli chodzi o takie rzeczy z wyprzedaży, to już nic nie kupiłam.
To, co mi się podobało, nie było na wyprzedaży. Na przykład ten sweter z Kosa bardzo szybko się wyprzedał na stronie i w sklepie. Jednego dnia byłam, było bardzo dużo tych swetrów, a później się okazało, że nie ma mojego rozmiaru i kupowałam już przez internet, ale mniej więcej orientowałam się, jaki rozmiar. No, ludzie kupują, jeżeli im się coś podoba, to kupują po prostu i to ze sklepów znika i nie czekają na przeceny. No tak jest. I kupiłam, słuchajcie, weszłam na sklep Zara, oglądałam swetry, nic mi się z przecenionych rzeczy na Black Friday, Black Monday nie podobało, ani tam w tej opcji dobre ceny, ale spodobały mi się spodnie skórkowe w dobrej cenie, z naturalnej skóry, czarne, bardzo fajnie obszyte i teraz Wam pokażę te spodnie. Przynieś Lale, przynieś, nie, szukaj, szukaj, ale myszku, bo przeszkadzasz, chodź teraz, chodź Laleczko, chodź, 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 tutaj, chodź, chodź Laleczko, bo ten film będzie trwał 100 lat. No usiądź, usiądź i szukaj Lalunie, ale szukaj, tam masz. Nie szukaj Lale, przynieś, szukaj, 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 tutaj, szukaj, szukaj, nie mam, nie mam. Szukaj, szukaj, no szukaj, szukaj, nie mam, szukaj, szukaj, no i Myszusiu, to sobie coś poczytaj. No słuchajcie, takie problemy techniczne, a książka nowa nieczytana. Nie wolno niszczyć książek, proszę tutaj. Słuchajcie, to jest tak jak z takimi, no. Proszę, no. <laughs> Dobra, czekolada. Czarne skórkowe spodnie, na pewno mnie w nich zobaczycie nieraz i będę chciała nakręcić <laughs> strój dnia. Przy okazji zapraszam Was na moje inne vlogi, spacer z Miszą. Tam jest <laughs> trochę grzeczniejszy. Dla osób, które chciały więcej psa, słuchajcie, to mają więcej psa. Nie wiem, czy o taki vlog Wam chodziło. Dajcie znać w komentarzu, czy nie, no ale trudno, słuchajcie, no są warunki, jakie są. Niektórzy nagrywają w remontach, niektórzy mają upierdliwych sąsiadów, którzy mają remont. Ja mam psa, spaniela. Osoby, które mają tą rasę, zdają sobie sprawę, co to jest za rasa. Bardzo fajne czarne spodnie, które mają takie fajne tutaj zaszewki. Bardzo się fajnie układają. Zara. O, tak Wam pokażę, słuchajcie. Bardzo fajne.
Mięciutka skóra. Spodziewałam się, no nie spodziewałam się, że będą tak piękne te spodnie. Spodziewałam się, że mogą na przykład na mnie nie pasować, ponieważ ja tych spodni nie mierzyłam stacjonarnie. Stacjonarnie te spodnie są nie do kupienia tylko przez internet. A wiecie, jak to jest z kupowaniem spodni? Raz ta rozmiarówka jest zaniżona, raz zawyżona i różnie to bywa, a tu jednak spodnie ze skóry to nie są spodnie z dresu, tam się nic nie rozciągnie, nie naciągnie. I ostatnia kategoria z moim vlogu, który już trwa długo przez mojego psa. Chodź tutaj, myszeczku. Tu walka trwa, <laughs> żeby coś pokazać, słuchajcie. Wam książki. Zachęcam Was do kupowania, teraz jest dużo książek dodawanych w gratisie, tak do gazet, w dobrej cenie. Jeżeli Was jakieś książki interesują, ja kupiłam z gazetą jedną książkę Spotkanie w Positano włoskiej pisarki. O spotkaniu i przyjaźni dwóch kobiet. Akcja dzieje się we Włoszech, Positano, miejscowość, którą bardzo rozreklamowali osoby, które mają Instagrama lub TikToka. Ja byłam w tych rejonach Włoch, ale akurat w tej miejscowości nie. Ale z chęcią sobie, słuchajcie, poczytam tą książkę. Teraz, słuchajcie, najnowszy mój zakup z gazetą. Do zwierciadła są różne dodatki, a ja sobie kupiłam zwierciadło najnowsze z książką Redaktorka. I słuchajcie, jest to opowieść, spadły mi spodnie oczywiście, jest to opowieść o Jackie Onassis Kennedy. I jestem bardzo ciekawa tej książki. No zobaczymy, jest to inna perspektywa na, co tu nie mówiąc, też ikonę mody, bo ona miała swój styl. No zobaczymy. Wydaje mi się, że ta książka może być bardzo interesująca. Dwie książki kupione, które mogę Wam polecić też jako prezenty do nabycia w księgarniach. Pierwsza książka to jest, bardzo lubię biografię, autobiografię. To jest najnowsza biografia Braunek. Małgorzata Braunek, aktorka, kobieta, która miała bardzo nowoczesny typ urody oraz bardzo nowoczesny styl jak na tamte czasy, gdy grała w filmach.
No, nie poddawała się modzie, miała długie, proste, piękne włosy. Była żona też Żuławskiego, więc z chęcią sobie przeczytam, dlatego że czytałam książkę Żuławskiego o jego związku z Sofią Marceau, ale też wypowiadał się na temat właśnie Braunek i jestem ciekawa teraz tej książki z jej perspektywy, spojrzenie też na Żuławskiego, ale też jestem ciekawa, no, aktorka, która na przykład grała Polowanie na muchy, dziewczyna właśnie, która miała swój styl, długie, proste włosy. Bardzo lubię z tamtego okresu, lata 60., bardzo lubię filmy. Uważam, że filmy z tamtych lat są no, wspaniałe. Polskie kino, polska szkoła filmowa. Teraz niestety nie. Myszek, chodź tu. Nie podoba mi się, że kręcimy na siłę jakieś komedie romantyczne, w których nie jesteśmy dobrzy. Jedynie teraz to podobają mi się filmy Małgośki Szumowskiej. Proszę, chodź tu, ale zostaw mi, nie, nie, nie. Nie, spokój. Już mi się, słuchajcie, do moich skórkowych spodni chce dorwać. I papierek, najlepsza zabawka dla psa to papierek, papier toaletowy, metki od ubrań, chusteczki, papierki od cukierków. Kto ma psa, ten wie. No. W każdym razie bardzo jestem tej książki ciekawa i myślę, że to jest fajny prezent dla osób, które kochają kino i które lubią filmy z tamtych lat, ale są też ciekawi tej aktorki. I teraz słuchajcie, bestseller, który jest na bestseller New York Timesa, książka Bretta Easton Ellis, Bret Easton Ellis, Strzępy. Powrót autora American Psycho. No jestem bardzo ciekawa, słuchajcie. Poprzednia jego książka była sfilmowana, Christian Bale w roli głównej, który do filmu bardzo zadbał o swoją kondycję, o wygląd, przystojny aktor i bardzo ciekawy film. A tutaj mamy Strzępy, bardzo grube tomisko, które ma bardzo dobre recenzje. Akcja się dzieje książki, jest to no, trochę kryminalna, mi się wydaje, książka. Akcja książki się dzieje lata 80., Los Angeles.
Więc jestem bardzo ciekawa. Książka gruba. Bestseller New York Timesa, ma bardzo dobre recenzje i teraz u nas w sklepach, w księgarniach ta książka cieszy się bardzo dużym powodzeniem. Więc mi się wydaje, jeżeli ktoś lubi książki kryminalne, jakieś takie ciekawe, to jest taki obyczaj, mi się wydaje, połączony trochę z taką zagadką. To mi się wydaje, że to jest bardzo fajny prezent.